Jak podróżują najbardziej wpływowe osoby na świecie? Co stoi za ich dążeniem do bezpieczeństwa i komfortu? Kiedy mówimy o byłych prezydentach, luksus i ochrona idą w parze. Niezależnie od tego, czy priorytetem jest maksymalne zabezpieczenie, czy całkowita dyskrecja, ich podróże to starannie zaplanowane operacje, a w tle zawsze są agenci Secret Service. Zajrzyjmy za kulisy i zobaczmy, jak organizowane są wyjazdy tych wyjątkowych osób oraz jakie środki ostrożności stosują, by zapewnić sobie prywatność i spokój w każdym zakątku świata. Samolot Donalda Trumpa Boeing siedemset pięćdziesiąt siedem, zwany Trump Force One, to prawdziwa rezydencja w przestworzach, esencja luksusu i przepychu. Zakupiony w dwa tysiące jedenastym roku za kwotę stu milionów dolarów, stał się nieodłącznym elementem kampanii prezydenckiej w dwa tysiące szesnastym roku. Choć Trump zakończył swoją kadencję, ten imponujący odrzutowiec nadal pełni funkcję jego prywatnego środka transportu, podkreślając jego zamiłowanie do bogactwa i ekstrawagancji. Wnętrze samolotu zostało zaprojektowane z dbałością o każdy, nawet najmniejszy szczegół, odzwierciedlając osobisty gust Trumpa. Skórzane fotele wykonane z włoskiej skóry najwyższej jakości, dwudziestoczterokaratowe złote akcenty i herb rodziny Trump na zagłówkach to tylko niektóre z elementów świadczących o wyrafinowaniu tego latającego pałacu. Wnętrze wzbogacone mahoniem i sufit pokryty zamszem dopełniają tego luksusu, nadając całemu samolotowi wyjątkowy, prestiżowy charakter. Trump Force One to nie tylko środek transportu, ale wręcz pełnoprawny apartament. Na pokładzie znajduje się osiemnaście wygodnych foteli klasy biznesowej zapewniających najwyższy komfort podróży. Dwie sypialnie, w tym główna, wyposażona w pełnowymiarowe łóżko z jedwabną pościelą, oferują prywatność i wygodę. Dla miłośników rozrywki przewidziano specjalny pokój multimedialny z pięćdziesięciosiedmiocalowym telewizorem i konsolą do gier. Na pokładzie znajduje się również prywatna jadalnia, w której serwowane są dania rodem z Trump Tower. Trump Force One to nie tylko luksusowy samolot, ale symbol bogactwa i statusu, doskonale odzwierciedlający styl życia Donalda Trumpa. Jest to latający znak rozpoznawczy jego wizerunku, który z pewnością nie przechodzi niezauważony, gdziekolwiek się pojawi.
W kolekcji luksusowych środków transportu Donalda Trumpa znajduje się również wyjątkowa Cessna Citation X, najszybszy cywilny odrzutowiec na świecie. Ten imponujący samolot osiąga prędkość maksymalną tysiąca kilometrów na godzinę. Odrzutowiec pozwala na loty bez międzylądowania z Nowego Jorku do Londynu, co czyni go idealnym rozwiązaniem, jeżeli chodzi o podróże na dalekie dystanse. Nie mniej okazały jest jego pojazd lądowy, znany jako Bestia. Ciężko opancerzony Cadillac używany przez Trumpa w czasie jego prezydentury. Choć dokładna cena tego pancernego giganta pozostaje tajemnicą, szacuje się, że koszt jednostkowy wynosi od miliona do półtora miliona dolarów, a cała flota opancerzonych pojazdów kosztuje około szesnastu milionów dolarów. Bestia to mobilna forteca. Jej dwudziestocentymetrowy pancerz, kuloodporna podłoga i szyby, a także specjalne systemy ochronne zostały zaprojektowane, by zapewnić maksymalne bezpieczeństwo. Samochód został stworzony, by sprostać nawet najbardziej ekstremalnym zagrożeniom, oferując najwyższy poziom ochrony w każdej sytuacji. Air Force One, specjalnie przystosowany Boeing siedemset czterdzieści siedem, który służył Barackowi Obamie jako powietrzne centrum dowodzenia, to prawdziwe arcydzieło nowoczesnej inżynierii lotniczej. Na jego górnym pokładzie zlokalizowano centrum telekomunikacyjne umożliwiające prezydentowi prowadzenie operacji z powietrza, przekształcając samolot w mobilne centrum zarządzania kryzysowego. Środkowy pokład to przestrzeń prezydencka, wyposażona w biuro, sypialnię z prywatnym prysznicem oraz strzeżony pokój kryzysowy, gdzie podejmowane są kluczowe decyzje dla bezpieczeństwa kraju. Dodatkowo na pokładzie znajduje się sala konferencyjna, jadalnia, dwie w pełni funkcjonalne kuchnie oraz miejsca dla siedemdziesięciu pasażerów. Po opuszczeniu Białego Domu Obama nie zaprzestał korzystania z prywatnych i ekskluzywnych środków transportu. Jednym z nich był Falcon dziewięćset E X, należący do miliardera Richarda Bransona, którym Obama podróżował na Wyspy Dziewicze. Ten trójsilnikowy odrzutowiec napędzany silnikami Honeywell zapewnia nie tylko ogromną wydajność, ale także niezrównany komfort podczas długich podróży. Obama ceni również żeglugę, zwłaszcza na jachtach takich jak Rising Sun, który śmiało można nazwać pływającym pałacem.
Ten olbrzymi jacht wart pięćset dziewięćdziesiąt milionów dolarów posiada osiemdziesiąt dwa luksusowe pomieszczenia, boisko do koszykówki i kino. To doskonałe miejsce do relaksu w iście prezydenckim stylu. Zarówno na lądzie, w powietrzu, jak i na wodzie Obama wybiera środki transportu, które łączą w sobie luksus, bezpieczeństwo i niezrównane możliwości techniczne. Podczas swojej prezydentury Barack Obama, podobnie jak Donald Trump, korzystał z bestii, legendarnego, silnie opancerzonego Cadillaca. Po zakończeniu urzędowania Obama postawił na bardziej dyskretne, ale wciąż luksusowe rozwiązania w podróży lądowej. Jego wyborem stały się specjalnie dostosowane Chevrolety Suburbany. Choć nie są one tak mocno opancerzone jak bestia, to zostały starannie zaprojektowane, aby spełniać jego indywidualne potrzeby, łącząc wygodę z wysokim poziomem bezpieczeństwa. Te pojazdy, wyposażone w nowoczesny pancerz, kuloodporne szyby, wzmocnione drzwi oraz zaawansowane systemy łączności, zapewniają bezpieczeństwo, ale też umożliwiają swobodną pracę w trasie. Dzięki temu Chevrolet Suburban stał się eleganckim, ale jednocześnie praktycznym środkiem transportu, który idealnie odpowiada na potrzeby byłego prezydenta. Po zakończeniu prezydentury George W. Bush postawił na spokojniejsze życie, które widać także w jego preferencjach dotyczących podróży. Jednym z najbardziej charakterystycznych wyborów Busha jest jego zamiłowanie do jazdy Fordem F sto pięćdziesiąt po rodzinnym ranczu w Teksasie. Ten wytrzymały pick-up doskonale wpisuje się w prostszy, bardziej przyziemny styl życia, który Bush prowadzi po odejściu z Białego Domu. Ford F sto pięćdziesiąt jest wyposażony w nowoczesne technologie, takie jak system Sync trzy, który ułatwia nawigację i integrację ze smartfonem. Pojazd ten kontrastuje ze środkami transportu, które towarzyszyły mu wcześniej, symbolizując powrót do korzeni. Po opuszczeniu urzędu Bill Clinton prowadził nadal aktywne życie, często podróżując po świecie. Choć zdarzało mu się korzystać z komercyjnych lotów, nie brakowało również luksusowych podróży prywatnymi odrzutowcami udostępnionymi przez zamożnych znajomych, takich jak kanadyjski magnat górniczy Frank Giustra. Giustra udostępnił Clintonowi swój wystawny M D osiemdziesiąt siedem, wyposażony w złocone detale, sypialnię i prysznic. Były prezydent odbył nim szereg podróży, w tym do Kazachstanu w dwa tysiące piątym roku.
Jednak jeden z najbardziej kontrowersyjnych rozdziałów związanych z podróżami Clintona dotyczył jego powiązań z Jeffreyem Epsteinem. W dwa tysiące drugim roku Clinton odbył podróż na misję humanitarną do Afryki na pokładzie prywatnego Boeinga siedem dwa siedem należącego do Epsteina. Samolot wyposażony w czerwone, aksamitne fotele, przestronną część wypoczynkową oraz główną sypialnię oferował luksusowe warunki podróży. Pomimo późniejszych zapewnień Clintona, że nie był świadomy niemoralnych działań Epsteina, te powiązania rzuciły cień na jego reputację.